Ja nie będę się kusił o jakąś ocenę. Gratuluję e, swojemu bliskiemu znajomemu panu, panu Ryszardowi, z którym się znamy od lat, zwycięstwa. Gratuluję tego, że e, drużyna z Bochni gra coraz lepiej, wspina się powolutku e, w kierunku czołowych miejsc tabeli. E, wierzę, że kontuzje ominą e, twoją drużynę, Ryszard, i że w najbliższych meczach sprawicie jeszcze wiele niespodzianek i myślę, że to jest jedna z e, kilku drużyn, która może pokonywać najlepszych w tej grupie pierwszej ligi. Gratuluję jeszcze raz. Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
To teraz prosimy o ocenę meczu trenera Tabora.
No, cieszymy się bardzo ze zdobytych punktów. Cieszymy się z tego, że te mecze, które były niezwykle istotne dla nas u siebie w tej pierwszej rundzie wygraliśmy, bo to pozwoliło nam w tej tabeli nieco awansować i odsunąć się od tej strefy bezpośredniego spadku. Niemniej jednak to jest krok czy kilka kroków w dobrym kierunku, natomiast tak jak kiedyś powiedziałem, do celu jest równie daleko. No, jesteśmy w dobrym kierunku ustawieni, idziemy w tym kierunku, ale musimy iść troszkę pewniej, to znaczy te mecze rozgrywać zdecydowanie bardziej wyrafinowanie, bo po pierwszej połowie powiedzmy przyzwoitej, no druga połowa to była gra bardzo radosna, wręcz mało odpowiedzialna, szczególnie końcówka, gdzie gro sytuacji niewykorzystanych, gro błędów własnych całkiem niepotrzebnych, które jak gdyby zaciemniły ten w miarę przyzwoity obraz gry przez pierwsze powiedzmy trzydzieści pięć czterdzieści minut. No na to nie możemy sobie pozwalać. Ja wiem, że w zespole w pewnym momencie przy wysokim prowadzeniu nastąpiło rozprężenie psychiczne, ale to jeżeli mówimy o poważnej grze, nie może następować w trakcie gry w takim meczu, gdzie prowadzi się również wysoko, bo to będzie miało przełożenie również na następne spotkania, gdzie może być problem z utrzymaniem na przykład wyniku lub osiągnięciem korzystnego rezultatu niestety.
W zespole po kontuzji wystąpił Tomek Zacharski. Jak oceni pan jego postawę w dzisiejszym spotkaniu?
No Tomek widać, że chęci wykazuje olbrzymie do gry, jest bardzo zaangażowany, no niemniej jednak jego gra w dniu dzisiejszym nie wyróżniła się niczym pozytywnym. Myślę, że to jest normalny objaw po tak długiej przerwie dyspozycji zawodnika. Bardzo chce, ale pewne rzeczy są wykonywane niezbyt dokładnie, nie ma czucia piłki, nie ma czucia tempa gry i to w tym meczu było widoczne u Tomka.
Po raz pierwszy wystąpił również Misiewicz.
Tak, zawodnik, którego pozyskaliśmy, którego w tym tygodniu udało nam się załatwić. No widać brak zgrania jeszcze z zespołem, nad tym musimy pracować. To treningi tutaj będą weryfikowały wszystko i myślę, że z tygodnia na tydzień Jego wykorzystanie będzie w zdecydowanie większym wymiarze, jeżeli chodzi o naszą grę.
Po raz kolejny Szymon Wojnowski okazał się najskuteczniejszy.
No, Szymon Wojnowski wziął na siebie ciężar znowu rzutów na bramkę w sytuacjach często bardzo trudnych. Dzisiaj wszystko w jego wykonaniu lub prawie wszystko wyszło bardzo pozytywnie i, i z tego należy się cieszyć. Niemniej jednak no, inni również muszą niestety y, przejąć trochę więcej inicjatywy, no bo w tym momencie, gdy tylko Szymon będzie naszym podstawowym egzekutorem, to jesteśmy bardzo łatwi do rozszyfrowania.
Kolejny pojedynek w Olsztynie, tam będzie niezmiernie ciężko o punkty.
Będzie na pewno trudno. Zespół Wolsztyniaka jest to czołowy zespół naszej grupy. No i tutaj zobaczymy, gdzie tak naprawdę, w jakim miejscu jesteśmy w stosunku do tych czołowych zespołów. Myślę, że, że to będzie odpowiedź na to i podsumowanie, powiedzmy, tej pierwszej rundy, jak zespół tak naprawdę w meczu bardzo trudnym, na wyjeździe, po długiej podróży potrafi się znaleźć i da nam również obraz tego, na jakim etapie jesteśmy.
Druga runda niezmiernie na pewno będzie trudna. Czołowe zespoły tutaj przyjadą. Będzie trudno o punkty, ale waleczność zespołu z Bochni pozwoli na to, że będziemy oglądać tutaj wyrównane mecze i być może zwycięstwa.
No to jest, uważam, rzecz konieczna. Tak jak powiedzieliśmy kiedyś wielokrotnie, że tutaj każdy zespół z każdym może wygrać i miejmy nadzieję, że zespół nasz będzie tym zespołem, który będzie właśnie wygrywał. I jeżeli będziemy wygrywać z tymi zespołami, czy, czy, czy zdobywać punkty z tymi zespołami u siebie, gdzie atutem jest nasza własna hala, no to myślę, że to będzie bardzo ważne i taki jest nasz cel. Oprócz tego każdy mecz traktujemy tak samo, a to, że ktoś jest wyżej w tabeli od nas, no to nas powinno dodatkowo mobilizować i motywować do walki.